Witam w długo oczekiwanym odcinku o pyautogui. Przedstawię dziś bota, który gra w Trexa, tworzy strukturę folderów, bije rekord świata w klikaniu na czas, a na sam koniec automatyzuje pewne zadanie niezbędne do korzystania z internetu. Zapraszam do oglądania. Polecam obejrzeć poprzedni odcinek tak, aby nie mieć problemu ze zrozumieniem działania niektórych funkcji lub zapoznać się z instalacją. Link znajduje się w karcie. Na początku zaczniemy sobie od bota do Trexa. Przyda się on, jeżeli znajdziecie się w sytuacji, gdy już nie będziecie mieć siły grać, a ktoś was będzie zmuszał, także jest on naprawdę istotny w codziennym życiu. Znalazłem tą grę na stronie, którą właśnie widzicie na ekranie, dlatego przed rozpoczęciem pracy odpalam ją w przeglądarce i po uruchomieniu bota przejdę właśnie na nią. Zaczynam od importu bibliotek i stworzenia funkcji click, tak jak w poprzednim odcinku. Zatrzymuję czas na dwie sekundy, aby móc przełączyć okno. Następnie naciskam spację, aby rozpocząć grę. Teraz pętla while, która zostanie przerwana po naciśnięciu przeze mnie Q na klawiaturze. Najprostszym sposobem na podskoczenie w odpowiednim momencie będzie zlokalizowanie, czy kolor danego piksela blisko dinozaura jest szary. Będzie to oznaczało, że kaktus jest już blisko i mogę nacisnąć spację. Ja akurat będę sprawdzał piksel o koordynatach osiemset czterysta trzydzieści dwa. Pamiętaj, że jeżeli korzystasz z innej strony, bądź twoja rozdzielczość monitora jest inna niż Full H D, nie będzie to działało poprawnie. Jeszcze raz odsyłam do poprzedniego odcinka, gdzie pokazuję, jak zlokalizować piksele i ich kolory. W tej grze występują tylko dwa kolory, szary i biały, zatem nie muszę sprawdzać wszystkich trzech wartości R G B. Wystarczy sprawdzić tylko jeden, co pozwoli zaoszczędzić na wydajności. Aby sprawdzić, czy dany piksel jest szary, czyli w naszym przypadku ma wartość osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy, po jego pozycji podaję indeks kanału, który będę sprawdzał. Ja wezmę kanał czerwony, więc wpisuję tutaj zero. Aby sprawdzić kanał zielony, wpisałbym jeden, a jeśli niebieski, to dwa. Tutaj nie ma to żadnej różnicy. A więc jeśli piksel o koordynatach osiemset trzydzieści dwa ma wartość czerwieni równą osiemdziesiąt trzy, to bot naciśnie spację. Dla uporządkowania kodu naciśnięcie spacji wykonam w osobnej funkcji, gdzie ustawiam przytrzymanie jej na cztery dziesiąte sekundy, co sprawdza się w miarę dobrze. Bot jest już praktycznie gotowy, ale w późniejszej fazie rozgrywki pojawiają się pterodaktyle. Więc trzeba by sprawdzić jakiś piksel występujący wyżej, na przykład osiemset, czterysta dwanaście. Można oczywiście po zobaczeniu pterodaktyla nacisnąć strzałkę w dół, aby się schylić, ale ja dla uproszczenia użyję również skakania, poprzez dodanie kolejnego warunku do ifa. Oczywiście nie jest to idealny bot, także zachęcam do rozszerzenia jego funkcjonalności, na przykład zmniejszenia czasu skoku wraz z postępem rozgrywki.
Teraz pobijemy rekord świata w liczbie kliknięć na sekundę, który wynosi siedemnaście kropka cztery. Po zatrzymaniu czasu na dwie sekundy, delikatnym scrollu i przesunięciu myszki w odpowiednie miejsce, użyję tak jak poprzednio pętli while, która przerwie się po naciśnięciu Q, a w niej zwykłej funkcji click. Program jest już gotowy, także pora pobić w końcu ten rekord. Niestety nie udało mi się tego osiągnąć, a to przez jedną rzecz z tej biblioteki, o której jeszcze nie mówiłem. Otóż mimo prostoty użytkowania pyautogui działa dość wolno, nawet podczas zwykłego klikania myszki, nie wspominając już o poszukiwaniu obrazu na ekranie. Dlatego o ile nie macie komputera za grube miliony, to nie uda wam się pobić tego rekordu, przynajmniej używając tej biblioteki. Ale przecież nie zrobiłbym wam takiego clickbaitu. Czy uważacie mnie za kogoś mało poważnego, jak na przykład e, youtubera? Otóż z pomocą przychodzą nam moduł Win thirty-two A P I oraz Win thirty-two Console, co daje możliwość klikania znacznie szybciej niż klik. O ile szybciej? Po zoptymalizowaniu mojego kodu osiągnąłem tysiąc dwieście czterdzieści osiem kliknięć i mogłoby być ich jeszcze więcej, gdyby nie wywaliło mi strony. Żeby temu zapobiec, dodałem więc, e, funkcję time sleep na jedną setną sekundy, co i tak pozwoliło mi pobić rekord świata prawie czterokrotnie. Teraz pora na automatyzację tworzenia folderów, za pomocą której można zrobić folder w folderze, w folderze, w folderze. Tak jak na informatyce w trzeciej klasie podstawówki. Zaczynamy od funkcji click i zatrzymania czasu. Żeby foldery były pięknie posegregowane, dodam zmienną counter, która określi numer folderu. Teraz zwykła pętla for. Używam skrótu control shift N w funkcji hotkey, która pozwala utworzyć nowy folder w Windowsie. Teraz nazwa folderu z użyciem fstringa i naszej zmiennej counter. Oraz dwukrotne naciśnięcie Enter, aby od razu przejść do utworzonego folderu i zwiększenie zmiennej counter. Teraz można podziwiać pracę naszego bota. Jeśli zamiast dwukrotnego naciśnięcia Enter wcisnę go tylko raz, wszystkie nowo utworzone foldery będą znajdować się obok siebie. Kojarzycie to uczucie, kiedy macie nowy komputer i chcecie zacząć pobierać niezbędne pliki i aplikacje, ale nie macie żadnej przeglądarki? Od teraz nie będzie to problem, ponieważ pokażę Wam, jak napisać bota, który sam dokona haniebnej czynności wejścia do Edge'a i pobierze Wam normalną przeglądarkę, na przykład Google Chrome. Oczywiście odcinek nie jest sponsorowany przez Google.
Zaczynamy tak jak zawsze. Import bibliotek, funkcja click. Następnie klikam w lupę do wyszukiwania programów, wpisuję Edge i naciskam na jego ikonkę, aby go otworzyć. Teraz trzeba jakoś sprawdzić, czy strona już się załadowała. Mogę to zrobić przykładowo sprawdzając, czy dany piksel na ekranie ma odpowiedni kolor. W Edge'u tło ma kolor dwa cztery siedem dwa cztery siedem dwa cztery siedem, dlatego tak jak w przypadku bota do Trexa sprawdzam, czy wartość kanału Red jest różna niż dwa cztery siedem i zatrzymuję czas. Z racji, że jest to pętla while, będzie się wykonywać, dopóki piksel nie będzie mieć odpowiedniego koloru i co pół sekundy będzie wykonywanie jego sprawdzanie. Jeżeli kolor będzie odpowiedni, pętla zakończy się i zostanie wykonany kod poniżej. Następnie wpisuję link i przechodzę do niego enterem. Można tak jak poprzednio sprawdzić, czy strona się załadowała. Wykorzystam tutaj logo Chroma, które znajduje się na miniaturce strony. Jeżeli pojawi się ono na ekranie, oznacza to, że strona jest załadowana i można iść dalej. Dodatkowa sekunda na załadowanie animacji, odznaczenie zgody i kliknięcie pobierz. Jeżeli plik się pobierze, automatycznie wyskoczy on w prawym górnym rogu i będę mógł wykorzystać otwórz plik do sprawdzenia, czy mogę już zamknąć Edge'a. Tak oto nasz program jest w pełni gotowy. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w następnym odcinku.